Czy wiesz, że to, co robisz tuż przed snem, może decydować o zdrowiu twojego penisa i prostaty? Brzmi dramatycznie, ale to prawda. Wielu mężczyzn po 50 nie zdaje sobie sprawy, że nocne nawyki, sposób, w jaki odpoczywasz, jak śpisz, co jesz lub pijesz przed snem, mają bezpośredni wpływ na krążenie krwi w okolicach narządów płciowych. A to krążenie decyduje o wszystkim, o twojej potencji, o erekcji, o zdrowiu prostaty, a nawet o tym, czy twoje ciało będzie w stanie się regenerować. Witamy na kanale Zdrowie i Życie, miejscu, gdzie mówimy o zdrowiu w sposób prosty, ludzki i naukowo rzetelny. Dziś porozmawiamy o tym, co każdy mężczyzna po 50 roku życia powinien robić przed snem, aby nie stracić swojej męskości. To temat, o którym się nie mówi, ale którego skutki widać wszędzie, w rosnącej liczbie przypadków impotencji, problemach z erekcją i przerostem prostaty. Być może już to zauważyłeś. Zmniejszone libido, słabsze poranne erekcje, zmęczenie, nocne parcia na pęcherz. To nie jest normalna starość. To znak, że twoje ciało potrzebuje regeneracji i troski. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj kanał Zdrowie i Życie i napisz w komentarzu, czy ty również zauważyłeś zmiany w swoim zdrowiu po 50. Dzięki temu będziemy mogli tworzyć więcej treści, które pomogą ci zachować witalność i siłę na długie lata. Każdy mężczyzna prędzej czy później zauważa, że jego ciało zaczyna się zmieniać. Nie chodzi tylko o wygląd, siwe włosy, zmarszczki czy kilka dodatkowych kilogramów. Chodzi o coś głębszego, o sposób, w jaki ciało funkcjonuje od środka. Po 50 roku życia organizm mężczyzny wchodzi w etap, w którym każda decyzja zdrowotna zaczyna mieć realne konsekwencje. To, jak śpisz, jak jesz, ile się ruszasz i jak reagujesz na stres, zaczyna bezpośrednio wpływać na twoje serce, mózg, układ hormonalny i seksualność. Nie ma już miejsca na beztroskę, ale jest ogromna przestrzeń na świadomość i regenerację. Bo ciało, choć starzeje się, nadal potrafi się odbudowywać, jeśli tylko dasz mu na to szansę. Pierwszą widoczną zmianą jest spadek poziomu testosteronu. To hormon, który przez całe życie był twoim sprzymierzeńcem. Odpowiadał za siłę mięśni, libido, energię, pewność siebie i zdolność regeneracji. Po 50 jego produkcja zaczyna stopniowo maleć, zwykle o 1 do 2% rocznie. Może się wydawać, że to niewiele, ale w perspektywie kilku lat różnica staje się ogromna. Niski poziom testosteronu oznacza nie tylko słabsze libido czy problemy z erekcją. To także spowolnienie metabolizmu, większa podatność na zmęczenie, trudności z koncentracją, a nawet obniżony nastrój. Wielu mężczyzn, nie rozumiejąc przyczyny, zaczyna się czuć staro, mimo że ich ciało wciąż mogłoby działać w pełni sił. Drugą istotną zmianą jest pogorszenie krążenia krwi. Naczynia krwionośne stają się mniej elastyczne, a ściany tętnic grubieją. To naturalny efekt starzenia się, ale niestety przyspieszany przez brak ruchu, nadwagę, stres i niewłaściwą dietę.
Gorsze krążenie oznacza, że tkanki, w tym prostata i penis, otrzymują mniej tlenu i składników odżywczych. To właśnie dlatego wielu mężczyzn zaczyna odczuwać problemy z erekcją nie z powodu psychiki, ale z powodu fizjologicznego braku dopływu krwi. Erekcja jest barometrem krążenia. Jeśli staje się słabsza lub krótsza, to znak, że układ naczyniowy wymaga natychmiastowej uwagi. Kolejna zmiana dotyczy układu moczowego i prostaty. Po 50 roku życia prostata powiększa się u ponad połowy mężczyzn. Dzieje się tak pod wpływem hormonów i mikrostanów zapalnych, które narastają przez lata. Powiększony gruczoł zaczyna uciskać cewkę moczową, utrudniając przepływ moczu. Mężczyzna zaczyna częściej wstawać w nocy. Czuje, że pęcherz nie opróżnia się do końca, a strumień staje się słabszy. Dla wielu to tylko uciążliwy objaw wieku, ale w rzeczywistości to pierwszy poważny sygnał ostrzegawczy, że organizm domaga się zmian. Jeśli nic się z tym nie zrobi, pojawią się stany zapalne, bóle w dolnej części brzucha, a w konsekwencji zaburzenia erekcji. Z wiekiem pogarsza się również jakość snu. Wielu mężczyzn śpi coraz płycej, często się budzi, a rano czuje się zmęczonych, mimo że przespało kilka godzin. Problem w tym, że to właśnie w nocy organizm regeneruje się najintensywniej. Odbudowuje tkanki, reguluje poziom hormonów i oczyszcza komórki z toksyn. Gdy sen jest zbyt krótki lub przerywany, ciało nie ma szans na odnowę. Pojawia się błędne koło. Zmęczenie, brak energii, gorsze krążenie, spadek testosteronu, a to wszystko wpływa na zdrowie seksualne i psychiczne. Nie można też pominąć czynników psychicznych. Po 50. wielu mężczyzn żyje w chronicznym stresie. Obowiązki zawodowe, troska o rodzinę, problemy finansowe – to wszystko powoduje wzrost poziomu kortyzolu, czyli hormonu stresu. Kortyzol w nadmiarze działa destrukcyjnie, osłabia odporność, zwiększa ciśnienie krwi, powoduje odkładanie tłuszczu w okolicy brzucha i hamuje produkcję testosteronu. To dlatego mężczyźni zestresowani często mówią, że nie mają już siły, nie tylko fizycznie, ale też emocjonalnie. Z wiekiem pogarsza się również zdolność organizmu do detoksykacji i regeneracji komórkowej. Wątroba i nerki pracują wolniej, metabolizm staje się mniej wydajny, a komórki trudniej się odnawiają. Jeśli na to wszystko nałożysz niezdrową dietę, bogatą w tłuszcze nasycone, cukier i alkohol, organizm zaczyna się dosłownie zapychać. Wzrasta poziom stanów zapalnych, które atakują nie tylko prostatę, ale też naczynia krwionośne, mięśnie i układ nerwowy. To właśnie dlatego wielu mężczyzn po 50. zaczyna narzekać na ból w dolnych plecach, sztywność stawów, problemy z trawieniem czy pogorszenie nastroju.
Jednak mimo wszystkich tych zmian, ciało nie przestaje być twoim sprzymierzeńcem. To niezwykle inteligentny system, który potrafi się dostosować i naprawić, jeśli tylko mu pomożesz. Kluczem jest świadomość, wiedza o tym, co się dzieje i jak reagować. Jeśli zrozumiesz, że każda noc to czas naprawy, każda szklanka wody to wsparcie krążenia, a każda spokojna chwila to obniżenie stresu, twoje ciało zacznie odwdzięczać się energią i stabilnością. Po 50 nie chodzi już o bycie silnym, ale o bycie mądrym w dbaniu o siebie. To moment, w którym warto wsłuchać się w swoje ciało i zrozumieć jego sygnały, bo każdy z nich jest prośbą o uwagę, nie o karę. Zamiast walczyć z wiekiem, warto nauczyć się z nim współpracować. Bo ciało mężczyzny w tym wieku wciąż potrafi być pełne mocy, jeśli tylko przestanie być przeciążane i zacznie być wspierane. A wszystko zaczyna się od najprostszych rzeczy. Od tego, jak kończysz swój dzień. Od chwili przed snem, która może być początkiem regeneracji lub początkiem choroby. To właśnie wtedy, w ciszy nocy, ciało decyduje, czy będzie się odbudowywać, czy dalej tracić siły. Większość mężczyzn, gdy zaczyna odczuwać pierwsze objawy spadku potencji, utraty energii czy problemów z prostatą, szuka winy w wieku. To normalne, mam już 50 lat. Słyszymy często. Ale prawda jest taka, że w większości przypadków to nie wiek jest problemem, lecz styl życia, który przez lata powoli, niemal niezauważalnie osłabia organizm. To codzienne decyzje, to co jesz, jak śpisz, jak reagujesz na stres i jak traktujesz swoje ciało, decydują o tym, czy twoja męskość będzie się rozwijać, czy powoli gasnąć. Pierwszym i najczęstszym błędem, który niszczy zdrowie mężczyzn po 50, jest przewlekły stres. Współczesny mężczyzna żyje w nieustannym napięciu. Ciągłe obowiązki, odpowiedzialność za rodzinę, kredyty, praca pod presją – wszystko to utrzymuje ciało w stanie alarmu. Gdy poziom kortyzolu, hormonu stresu, utrzymuje się zbyt długo, organizm zaczyna się bronić kosztem innych funkcji. Produkcja testosteronu spada, krążenie słabnie, a mięśnie dna miednicy pozostają napięte nawet podczas snu. To dlatego wielu mężczyzn wstaje rano zmęczonych, choć przesypiają całą noc. Ich ciało nigdy nie przestaje walczyć. Przewlekły stres nie tylko zabija libido, ale również przyczynia się do rozwoju chorób układu krążenia i prostaty. Drugim błędem jest brak ruchu, który stał się chorobą cywilizacyjną. Mężczyźni po 50 często spędzają większość dnia w pozycji siedzącej, w pracy, w samochodzie, przed komputerem lub telewizorem. To właśnie ta bezruchowa codzienność sprawia, że krążenie w dolnych partiach ciała staje się coraz słabsze. Krew, która powinna docierać do prostaty i penisa, zatrzymuje się w miednicy, powodując zastój i mikrostany zapalne. Brak tlenu i składników odżywczych osłabia komórki, a z czasem prowadzi do ich degeneracji. Efekt? Słabsza erekcja, ból w kroczu, a w dłuższej perspektywie przerost prostaty.
Ciało potrzebuje ruchu, by zachować życie. Nawet 20-30 minut codziennego spaceru potrafi przywrócić równowagę, której brakuje od lat. Trzecim czynnikiem, równie destrukcyjnym, jest niewłaściwa dieta. To, co trafia na twój talerz, staje się twoim paliwem albo trucizną. Przetworzone jedzenie, tłuszcze trans, nadmiar cukru i alkoholu prowadzą do przewlekłych stanów zapalnych w całym organizmie, a stan zapalny to najcichszy wróg męskości. To on odpowiada za spadek testosteronu, rozrost prostaty, otyłość brzuszną i problemy z naczyniami krwionośnymi. Wielu mężczyzn przyzwyczaiło się do codziennego piwa, kiełbasy, białego chleba i wieczornych przekąsek, nie zdając sobie sprawy, że każdy taki posiłek podnosi poziom insuliny, zwiększa estrogeny i stopniowo odbiera ciału energię. Męskość nie umiera nagle. Ona się rozpuszcza w złych nawykach żywieniowych. Czwartym błędem jest brak regeneracji, czyli niedobór snu i odpoczynku. Wielu mężczyzn uważa, że sen to strata czasu. Kładą się późno, często po alkoholu, a rano budzą się rozdrażnieni i bez energii. Tymczasem to właśnie w nocy organizm produkuje testosteron, naprawia komórki i reguluje pracę układu hormonalnego. Kiedy śpisz zbyt krótko lub niespokojnie, twoje ciało nie ma szans na odbudowę. Po kilku tygodniach takiego życia zaczynasz odczuwać chroniczne zmęczenie, spadek libido, problemy z pamięcią i koncentracją. To nie starość, to brak regeneracji, który odbiera ci siłę i chęć do życia. Piątym czynnikiem, o którym rzadko się mówi, jest niewłaściwa higiena snu i pozycji ciała. Wiele osób zasypia z telefonem w ręku, w jasnym pomieszczeniu, na niewygodnym łóżku lub w zbyt ciepłym pokoju. Wszystko to zaburza rytm dobowy, który steruje hormonami. Kiedy światło ekranu trafia do oczu, mózg nie produkuje melatoniny, hormonu snu. Bez niej nie dochodzi do głębokiego odpoczynku, a to oznacza, że również testosteron nie jest prawidłowo wytwarzany. Dodatkowo spanie w pozycji półsiedzącej lub na brzuchu utrudnia krążenie w rejonie miednicy i prowadzi do niedotlenienia prostaty. Mały szczegół, który powtarzany latami, staje się poważnym problemem. Szóstym błędem, który potrafi dosłownie zabić męskość, jest nadużywanie alkoholu i leków. Alkohol nie tylko obniża poziom testosteronu, ale także blokuje zdolność organizmu do regeneracji komórek. Po jednej nocnej dawce alkoholu poziom tego hormonu może spaść nawet o 30%. Podobnie działają niektóre środki przeciwbólowe i uspokajające. Łagodzą chwilowo objawy, ale zaburzają równowagę hormonalną. Mężczyźni, którzy przez lata sięgają po alkohol, by się rozluźnić, nie zdają sobie sprawy, że każda taka noc przyspiesza starzenie ich układu rozrodczego. Siódmym i bardzo powszechnym nawykiem jest ignorowanie sygnałów ciała. Wielu mężczyzn nauczyło się nie zwracać uwagi na drobne objawy. Gorszy nastrój, osłabioną erekcję, częstsze parcie na pęcherz, ból w dolnej części brzucha.
Zamiast reagować, udają, że wszystko jest w porządku. Ale ciało nigdy nie kłamie. Ono ostrzega, zanim dojdzie do poważnych problemów. Ignorowanie tych sygnałów to jak jazda samochodem z zapaloną kontrolką oleju. Przez chwilę działa, ale w końcu silnik się zatrze. Ósmym błędem jest brak profilaktyki. Strach, wstyd i zaniedbanie sprawiają, że mężczyźni unikają badań urologicznych. Tymczasem proste badanie PSA czy USG prostaty może wykryć problem na wczesnym etapie, zanim pojawi się ból czy impotencja. Niestety większość trafia do lekarza dopiero wtedy, gdy objawy są już zaawansowane. Wtedy regeneracja wymaga miesięcy, a czasem lat. A wystarczyłoby raz w roku poświęcić kilkanaście minut, by wiedzieć, że wszystko działa jak należy. Wreszcie, dziewiąty błąd, najbardziej podstępny, to brak świadomości emocjonalnej. Wielu mężczyzn przez całe życie tłumi emocje: gniew, smutek, frustrację. To napięcie kumuluje się w ciele, zwłaszcza w rejonie miednicy, blokując naturalny przepływ energii i krwi. To nie przypadek, że tylu mężczyzn z problemami z prostatą odczuwa również wewnętrzny niepokój, napięcie i lęk. Ciało i umysł są jednym systemem. Gdy dusza jest spięta, ciało przestaje oddychać. Podsumowując, męskość nie ginie nagle. Ona powoli zanika w codziennych decyzjach, w stresie, braku snu, siedzącym trybie życia, złej diecie, alkoholu, lekach i ignorowaniu własnego ciała. Ale dobra wiadomość jest taka, że każdy z tych błędów można odwrócić. Męskość można odbudować, nie przez siłę czy dumę, ale przez świadomość, uważność i codzienną troskę o siebie. Wystarczy zacząć od prostych zmian. Więcej wody, więcej snu, mniej stresu, więcej ruchu i odrobina spokoju przed snem. Bo prawdziwa siła mężczyzny nie polega na tym, by się nie bać starości, lecz na tym, by ją przeżyć mądrze. Odbudowa męskości nie wymaga cudów, drogich leków ani skomplikowanych terapii. Wymaga świadomości, zrozumienia, że ciało każdego dnia albo się regeneruje, albo się zużywa. Nie ma stanu pośredniego. Każdy wybór, który podejmujesz od rana do nocy, działa w jednym z dwóch kierunków. Albo wzmacnia twoją energię i potencję, albo powoli je odbiera. Dobra wiadomość jest taka, że ciało ma niezwykłą zdolność do naprawy, nawet po latach zaniedbań. Wystarczy kilka prostych, ale konsekwentnych kroków, które można wprowadzić od razu. Pierwszym i najważniejszym krokiem jest nawodnienie. Woda to podstawa zdrowia prostaty, krążenia i hormonów. Większość mężczyzn popełnia błąd, pijąc zbyt mało, często tylko wtedy, gdy odczuwają pragnienie. Tymczasem pragnienie to już znak odwodnienia. Kiedy organizm ma za mało wody, krew staje się gęstsza, a krążenie w dolnych partiach ciała wolniejsze.
Wtedy prostata i penis nie dostają wystarczającej ilości tlenu i składników odżywczych. Wystarczy, że codziennie wypijesz 1,5-2 litry czystej wody, nie słodkich napojów, nie kawy, a już po kilku dniach zauważysz różnicę. Mocz stanie się jaśniejszy, parcie słabsze, a twoje ciało bardziej żywe. To najprostszy sposób, by zacząć naprawiać układ moczowo-płciowy. Drugim filarem regeneracji jest ruch. Codzienny, prosty, ale regularny. Nie chodzi o siłownię, ciężary czy rywalizację. Chodzi o przywrócenie ciału krążenia. Najbardziej korzystne dla prostaty i potencji są spacery, pływanie, joga i lekkie ćwiczenia rozciągające. Wystarczy 30 minut dziennie, by poprawić przepływ krwi w okolicach miednicy. Szczególnie polecane są ćwiczenia mięśni dna miednicy, tzw. Kegla, naprzemienne napinanie i rozluźnianie mięśni odpowiedzialnych za oddawanie moczu. Wzmacniają one kontrolę nad pęcherzem, poprawiają erekcję i zapobiegają przerostowi prostaty. Można je wykonywać wszędzie, nawet siedząc w samochodzie czy przy biurku. Trzecim filarem jest dieta przeciwzapalna, czyli taka, która wspiera hormony i zmniejsza stany zapalne. Twoje ciało to laboratorium biochemiczne. Każdy posiłek może działać jak lekarstwo albo jak trucizna. Dla prostaty najlepsze są produkty bogate w cynk, selen i likopen. Pestki dyni, orzechy włoskie, pomidory, czosnek, cebula, oliwa z oliwek i ryby morskie. Z kolei największymi wrogami są czerwone mięso, tłuszcze trans, alkohol, cukier i przetworzone jedzenie. Wystarczy przez kilka tygodni ograniczyć te produkty, by zauważyć poprawę nie tylko w potencji, ale też w energii i nastroju. Warto też jeść kolację najpóźniej 2 godziny przed snem. Zbyt ciężki posiłek wieczorem obciąża wątrobę i zaburza nocną regenerację. Czwartym krokiem, równie ważnym, jest regenerujący sen. To właśnie w nocy organizm produkuje najwięcej testosteronu i naprawia uszkodzone komórki. Jeśli śpisz mniej niż 7 godzin, twoje ciało nie ma szans na odbudowę. Dlatego postaraj się wprowadzić kilka prostych zasad. Kładź się o stałej porze, wyłącz ekran telefonu i telewizora co najmniej godzinę przed snem, śpij w ciemnym, chłodnym pomieszczeniu. Melatonina, hormon snu, jest wytwarzana tylko w ciemności. To ona uruchamia procesy naprawcze i obniża poziom kortyzolu. Dobry sen to nie luksus. To fundament zdrowia hormonalnego i seksualnego. Piątym nawykiem, który ma ogromny wpływ na zdrowie mężczyzny, jest świadome oddawanie moczu. Brzmi banalnie, ale to jeden z najczęstszych błędów. Oddawanie moczu na stojąco, w pośpiechu, przy napiętych mięśniach brzucha powoduje, że pęcherz nie opróżnia się do końca. Resztki moczu zalegają, tworząc środowisko dla bakterii i stanów zapalnych prostaty.
Najlepszym rozwiązaniem jest oddawanie moczu w pozycji siedzącej, spokojnie, bez pośpiechu. To nie oznaka słabości, to oznaka mądrości. W tej pozycji mięśnie dna miednicy się rozluźniają, a pęcherz opróżnia się całkowicie. Wystarczy tydzień, by poczuć różnicę. Mniej parcia, mniej napięcia, więcej komfortu. Szóstym filarem jest zarządzanie stresem. Stres to największy złodziej testosteronu. Kiedy żyjesz w napięciu, twoje ciało nie ma przestrzeni na regenerację. Kortyzol, hormon stresu, blokuje produkcję testosteronu i pogarsza krążenie. Dlatego warto codziennie znaleźć chwilę tylko dla siebie. 10 minut spaceru w ciszy, kilka głębokich oddechów, muzyka, modlitwa, medytacja, cokolwiek, co pozwala ciału się zatrzymać. Wystarczy kilka minut dziennie, by układ nerwowy odzyskał równowagę, a poziom kortyzolu spadł. To jedna z najtańszych i najskuteczniejszych form terapii, jaką możesz sobie dać. Siódmym krokiem jest kontakt z naturą. Brzmi banalnie, ale ciało mężczyzny zostało stworzone do życia w ruchu, w świetle dziennym, wśród drzew i słońca. Naturalne światło reguluje rytm dobowy, poprawia produkcję witaminy D, wspiera odporność i testosteron. Nawet 15 minut dziennie spędzonych na świeżym powietrzu, najlepiej rano, może poprawić samopoczucie i krążenie. Jeśli możesz, zdejmij buty i przejdź się po trawie. To proste uziemienie, kontakt stóp z ziemią, obniża poziom stresu oksydacyjnego i poprawia funkcjonowanie serca. Ósmym filarem codziennej troski o męskość jest świadoma seksualność. Wielu mężczyzn postrzega seks tylko jako fizyczny akt, zapominając, że to również forma komunikacji z własnym ciałem. Regularne, spokojne życie seksualne sprzyja zdrowiu prostaty, bo umożliwia jej naturalne opróżnianie. Długie okresy wstrzemięźliwości mogą prowadzić do zastoju i napięcia w tym obszarze. Z drugiej strony, nadmierna aktywność, szczególnie w stresie, może osłabiać energię i układ nerwowy. Kluczem jest równowaga i obecność. Bycie świadomym tego, co się dzieje w ciele, bez presji, bez pośpiechu. Dziewiątym krokiem, często pomijanym, jest profilaktyka medyczna. Nie czekaj, aż pojawi się ból. Raz w roku zrób badanie krwi, PSA, USG prostaty i konsultację u urologa. To nie jest oznaka słabości, to dojrzałość. Im wcześniej wykryje się problem, tym łatwiej go odwrócić. Pamiętaj, zdrowie prostaty to nie tylko kwestia intymna. To fundament równowagi hormonalnej, odporności i jakości życia. I wreszcie dziesiąty krok. Wieczorny rytuał regeneracji. Zanim pójdziesz spać, odłóż telefon, przewietrz pokój i usiądź na chwilę w ciszy. Możesz wypić ciepły napar z melisy, wykonać kilka spokojnych oddechów, rozluźnić ciało. To moment, w którym ciało zaczyna przełączać się z trybu działania na tryb naprawy.
Jeśli dasz mu ten czas, każda noc stanie się prawdziwym lekarstwem. To właśnie ten moment, że przed snem decyduje o tym, czy twoje ciało będzie się starzeć, czy regenerować. Każdy z tych kroków wydaje się prosty, ale razem tworzą potężny system odbudowy. Nie potrzebujesz wielkich zmian, wystarczy konsekwencja. Bo męskość to nie wiek, to stan, który można odzyskać, jeśli tylko zaczniesz traktować swoje ciało z szacunkiem. Ono nie potrzebuje wiele, tylko twojej uwagi, ruchu, oddechu i spokoju. A w zamian da ci to, co najcenniejsze. Energię, pewność siebie i zdrowie, które pozwoli ci cieszyć się życiem bez bólu i strachu. Zdrowie mężczyzny po 50 nie jest loterią, w której decyduje los. To codzienna odpowiedzialność, która zaczyna się od świadomości, od prostych, powtarzalnych gestów, od szklanki wody, kilku minut ruchu, chwili ciszy przed snem. Ciało mężczyzny nie starzeje się z dnia na dzień. Ono powoli reaguje na wszystko, co robisz. Jeśli dajesz mu stres, pośpiech i zmęczenie, odpowiada napięciem, bólem i słabością. Ale jeśli dasz mu spokój, odpoczynek, nawodnienie i troskę, zaczyna się odbudowywać, dzień po dniu. Męskość nie znika z wiekiem. Ona jedynie czeka, aż przestaniesz ją zaniedbywać. Wystarczy kilka tygodni nowych nawyków, by poczuć różnicę. Spokojniejszy sen, mocniejszy strumień moczu, lepsze samopoczucie, a nawet więcej energii rano. Bo prostata, serce, mięśnie i hormony – wszystko to pracuje razem, w jednym rytmie. Jeśli zadbasz o jeden element, pozostałe zaczną się harmonizować. Nie szukaj cudownych metod. Nie potrzebujesz ich. Twoje ciało ma wszystko, czego potrzebuje, by być zdrowe. Wystarczy, że mu na to pozwolisz. Zacznij od dziś. Nie jutro, nie w poniedziałek. Dziś wieczorem zrób pierwszy krok. Odłóż telefon, napij się wody, oddychaj spokojnie i pozwól swojemu ciału odpocząć. Jeśli ten film pomógł Ci zrozumieć, jak ważne jest dbanie o siebie każdego dnia, zasubskrybuj kanał Zdrowie i Życie i napisz w komentarzu, z jakiego miasta i kraju nas oglądasz. Podziel się tym filmem z przyjaciółmi i rodziną, bo świadomość zdrowia to największy prezent, jaki możesz dać sobie i innym. W Zdrowie i Życie wierzymy, że dbanie o siebie to nie słabość, lecz mądrość. Bo prawdziwa siła mężczyzny nie polega na tym, by wszystko znosić w milczeniu, ale na tym, by mieć odwagę troszczyć się o swoje ciało, zanim będzie za późno.